Cześć, witajcie! Yy, nagrywamy to na obydwa kanały, więc yy, w sumie mamy to na obydwie rzeczy.
Mhm. No i...
Okazję. Yy, dzisiaj jesteśmy w polu. Będziemy sobie jeździć quadami. Oczywiście we dwóch, yy, na dwóch quadach. Także będzie ciekawie. Yy, zresztą wam pokażemy. Tutaj mamy jaszczura.
Siema.
No i co, polecimy sobie tutaj szybko. Pokażemy wam quady. To jest Krystiana. No a to jest mój, mojego chyba znacie już z odcinku. Oczywiście zrobimy tutaj dookoła takie przejście, tak jak to robię zazwyczaj na swoim kanale. Także jeszcze bym chciał wam powiedzieć, że linki do kanałów Jaszczura
No oczywiście.
i mój znajdziecie pod, w opisie po prostu na dole. Także klikajcie. No i co? Widzimy się, jak już będziemy jeździć. Także słuchajcie, zakończymy sobie ten odcinek. Eee, w sumie to co? Był jaszczur kropka p l.
No dzięki za nagrywanie.
Eee, ja byłem. Eee, całe to, jakbyście mieli pytania, było nagrywane na moim terenie. Całe jest nagrywane na moim terenie, także nie ma obaw, nie jeździmy na jakimś nie wiadomo jakim terenie, co nie?
Mhm.
Nielegalnie na przykład czy coś.
No, myślę, że nielegalne jeżdżenie nie jest dobre. Co, pokażemy wam jeszcze w sumie silniki quadów. Tutaj mam Krystian. Tyle co był naprawiany, bo były problemy z odpalaniem.
Mhm.
Ale na szczęście yy, wszystko...
To nic było niepoważnego.
No właśnie, że wystarczyło odlutować, podłączać i tak dalej. No i teraz mój. Mój jest trochę bardziej zamknięty, więc mojego sobie nie zobaczycie tak. No ale tak czy siak, wszystko prawie jest takie samo, no bo sto dwadzieścia pięć i sto dwadzieścia pięć. Ale do tego co mam wątpliwości, bo ty chyba nie dodajesz gazu, no nie?
No nie, nie.
Nie dodawały strasznie gazu, bo e, skoro to są sto dwadzieścia pięć, to powinny jechać tyle samo. Także co? Koniec!
No, dzięki za oglądanie, no i cześć.